Witajcie w moim kolejnym wideo. Powiem wam zaraz co i jak po części. Na razie wam tylko to tak rzucę okiem kamerki. No dobra. No to zaraz zacznę mówić co i jak. Tylko sobie wezmę do kaszkietówki, zaczepię GoPro. Nie powiem. Profesjonalny uchwyt na głowę, czyli kaszkiet i jakoś się wpina. Może trochę telepać, nie powiem, że nie. Zrobiłem sobie ostatnio ład na tym GoPro w końcu. Już było tyle napierniczone różnych silników. Dobra. Trzyma się, jest dobrze. Zobaczyliście przed chwilą dwunastkę. I dwunastka, co miała robione. Luzy zaworowe już na tyle były potężne, że po prostu... Oj, tak to jest. I milimetr brakuje, żeby bolca wsadzić. No, pójdę, nie będę ten odpalał, bo się przystawi jeszcze gorzej. Wezmę jakąś łyżkę czy coś, podciągnę. Luzy zaworowe już na tyle były duże, że można było wsadzić miejscami 5 zł tak naprawdę. Były potężne. Nikt do tego, wiecie, szczególnie nie zaglądał, bo silnik robić nie było potrzeby. No w sumie ona ma już jakieś tam przedmuchy, bo to nie jest traktor jakiś szczególnie młody u mnie tutaj na gospodarstwie. Ona jest, ja wiem, od 2004, 2003 roku, dwunastka. Swoje wypracowała, że tak powiem, jakoś tam dożywa swojej tam, swoją starość, tylko renty nie ma. Luzy zaworowe, co tam uszczelniać wału, bo widzieliście pewnie na nagraniu ściągacz. No i będzie dalej śmigać. A głównie chodzi, że ona tam nie będzie jakiejś konkretnej roboty robić w polu, tylko będzie do tej oprasy, bo zetorek jest trochę za słaby, a MTZ-em i rynówką tam nie będę, bo tu rynówkę ma ładować, żeby ona ładowała, a nie jeździła z prasą. No także myślę, że na spokojnie i dwunastkę sobie poganiam, bez żadnego spinania. No dobra, kurde, bo chodzę, drepczę w koło, No może to wezmę i z głowy.
Ojciec tu mi powywracał. Już tu było inaczej, już powywracane mam. A później niby mówi, że ja rozpierdzielam klucze, jak sam rozpierdziela wszystko. Ech, dobra. Ciekawe, czy to się mi uda. Jak myślicie? Cofnie się zetorek? Nie chcę. A! Będzie git. Będzie git. Dobra. Jak tam się szarpnie, to on sam wpadnie samoczynnie, bolec. Tak, elektrykę do kabiny. Mam kawałek trawy wykoszony i to podjadę, sprasuję tą prasą. Miałem kłopot, powiem wam, miałem z nią duży kłopot, się naszarpałem. Nie wiem, jak inne prasy zmiennokomorowe mają, ale tutaj jest taki dylemat, że jak zaczynam prasowanie śliskiego materiału, takim jakim jest siano, nie mogłem za cholerę zrobić formy, kulki zwinąć, że tak powiem, takiego walca, nie? Jak się zaczyna prasować. No i to kurde, musiałem i zapchane, i zapchane, i zapchane, i tak na okrągło i szarpałem. O, dobra. Tutaj mam. I się tak namordowałem z tym tematem. Ale tutaj chyba uda mi się to przerobić, bo chcę zastosować. Tam jest główny taki walec dolny, on jest w takiej średnicy, nie wiem, pół metra, 40, może więcej jak 40. Myślę, że te 50 to na pewno ten walec ma. I jest na wierzch, pręty są naspawane, ale to wszystko jest gładkie, wiecie. Lata eksploatacji wygładziły to wszystko. Dobra, tu jak szarpnę, to wpadnie sterownik do kabiny. Żeby zaraz nie zapauzować. Kurczę, bo telefon mi ten leci. Ech, dobra. Tam muszę odłączyć akumulator, bo się ładuje. Zabrać wałka, bo niezgrabiane nawet jest, także luzem to będę zbierał. Po tego jest tam ile? 5 ary.
A, i odwracając do tego z tym zapychaniem modnym, po prostu wziąłem szlifierkę i te wszystkie gładkie powierzchnie przejechałem. I niby coś tam się poprawiło, ale na ile zobaczymy w temacie. Przyjdą żniwa, to będziemy prasować. Powiem wam, ja praktycznie wszystko będę sprasowywał. Jak coś mi zostanie, to będzie pewnie trzeba sprzedać słomę, bo wszystkiego sobie chyba raczej nie wezmę, co chodzi o słomę. Dobra. I to jeszcze jest taki myk, że trzeba wiedzieć, na którą stronę przełącznik, tak jakby powiedzieć do siebie. Bo jak od siebie weźmiemy, to zaś nie uwija. A będzie włączony system ogólnie. I tu trzeba zwrócić uwagę na to, żeby ją wziąć w ten sposób. Dobra. Idę rozłączyć. Co wam jeszcze mogę powiedzieć? No, opony w dużym Fergusonie. Zerkniemy, zaraz zajdę od tyłu. Nie myślcie sobie, że troszkę w inny sposób od tyłu. O mi chodzi. Właśnie, tak to wygląda. Jeszcze coś tam pojeżdżę na moją jazdę. Wracając jeszcze tematem do poprzedniego materiału, co chodzi o dziewczynę. Wiecie, to nie jest tak, że po prostu traktowałem to jako zabawę jakoś. Dla mnie to jest bardzo ciężki temat, bo nie tak to sobie wyobrażałem, wiecie, 2 lata jazdy, starania się, spędzania czasu z sobą, żeby do tego doszło, co doszło do tego. W bądź razie nie będę opowiadał głównych przyczyn, żeby później nikt mi nie miał co do zarzucenia. Ja i dziewczyna wiemy, tamta, do czego doszło. I to nie jest też ogólnie z naszej winy to wszystko, ale to po prostu w zgodzie rozstaliśmy się, bo tak po prostu będzie lepiej. Powiem wam, łezka się na oko ciśnie i to wewnętrznie też mnie ruszyło, bo te dwa ostatnie dni były dla mnie masakryczne. Już na tyle, że nerwicówka taka mnie dopadła, że żołądek mi zaczął boleć. Bóle żołądka miałem mocne. Znaczy nie sraczka, także tam się nie chichrajcie z tego, że sraczka czy coś. Nie, nie, to po prostu nerwicówka. Ściśnięcie żołądka i ból silny.
No co mogę wam powiedzieć? Taki się urodziłem, jakieś zmiotki genów, jestem niski. No co mogę powiedzieć każdemu chłopakowi w takiej sytuacji, w jakiej ja jestem? Kurczę, chłopaku, mieszkasz na wsi, jesteś niski, nie masz urody może zbytnio. Może nie jesteś jakiś, wiesz, macho, nie masz jakiegoś gadania. Trochę ci się zaplącze język od czasu do czasu. Może, nie wiem, masz kłopoty z nadwagą, bo po prostu taki już jesteś. No, co ja mogę wam powiedzieć? To samo, co i sobie mogę powiedzieć. Przejebane od samego początku w życiu. Noż kurwa, gorzej nie może być. No co będziemy się czarować, jak każda szuka wysokiego, przystojnego, a później okazuje się, że o, samotna matka z dzieckiem, 22 lata, pozna chłopaka uczuciowego, spokojnego, miłego, tak, pracującego, który zapewni stabilizację życia. Noż kurwa, że tak powiem. Dziewczyna młoda i co, już dzieckiem? Wiecie co, dla mnie to jest szczerze naprawdę niepoważne. No ale co ja się będę kimś martwił i tym, że się jakaś tam dziewczyna za przeproszeniem puściła. Nie mówię tu o wszystkich dziewczynach, ale w większości tak to dla mnie wszystko wygląda. Nie czarujmy się, nie żyjemy w pięknym kraju, gdzie Hiszpan tego Alvaro, nie wiem, tutaj czaruje wszystkie damy, przystojny, wysoki, 2 metry gość, nie? Jesteśmy zwykłymi ludźmi, każdy z nas jest inny, zamknięci w takim ciele, w jakim urodziliśmy się. Do tego chodzi o to, wiecie co, bo jeżeli będziemy się tym wszystkim zadręczać, a to naprawdę ja powiem, traktor naprawisz, coś się spierdoli, coś nie wyjdzie w życiu, jakoś idzie przeżyć, ale co chodzi, jeżeli jesteś takim dosyć uczuciowym chłopakiem, powiem wam, można przeżyć naprawdę takie poważne załamanie nerwowe. Dobra, te filmiki GoPro mi nagrywa po 15 minut i przerywa, także nie zdziwcie się, jak pojawi się dwie części. Pierwszy rzucę ten materiał, palimy traktor, jedziemy. Moje co chodzi jeszcze o dziewczynę, to rozstałem się w zgodzie i tyle. Kurde, powiem wam, 2 lata, nie sądziłem, że to tak wyjdzie, a zależało mi jak nie wiadomo co. Zależało mi cholernie. A teraz trzeba coś od nowa szukać. Dlatego mówię, jest przejebane, bo jestem niski, taki jestem i koniec. Co mogę wam powiedzieć? Sami widzicie na nagraniach. To jest zwykła moja codzienność. Tutaj nie będę czarował, jakiś nagrywał, gromgow jakich filmów, takich niezwiązanych z rzeczywistością. Wolę powiedzieć to w normalny sposób, tak jak jest i tyle. Dobra.
Pompka. Dobra. Złapię. Już miałem rozłączyć. Dobra. Oho! Już wyczuł cholernik jeden. Ciapek. No ale oczywiście też jest ruda. Tutaj się to akurat o skład w Zetorze nie zmieniło. Tak nafajdane, że też by pasowało posprzątać ten traktor. Trochę się rynówko zajmowałem. Powiem wam, miałem kłopot z rynówko teraz. Znaczy kłopot, głupotę nie kłopot, ale utrudniło jak cholera życie. Ciapek, ty nie jedziesz. Zaraz wam powiem. Łączy? Nie łączy. Łączy, dobra. A zawleczkę zaraz, żeby nie spadła. Bolec wszedł, jakby nie było, ale trzeba zabezpieczyć. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na budowę mojego bolca do prasy. Widzicie? Zawleczka, w razie czego zaraz wam powiem. I od dołu. No oczywiście. Ciapek, byś się nauczył sam siadać, wsiadaj. No jedziemy w komplecie. W komplecie jedziemy, tak. Wiecie, po co jest takie rozwiązanie? Jeżeli, nie daj Boże, prasa się zapali, a nie możecie bolca wyjąć, a prasa się poważnie pali, to może być naprawdę nieciekawie. Jeszcze ile macie gdzie uciec, żeby gdzieś do wody jakiegoś źródła, to możliwe, że w 30% ugasicie. Po to jest ta zawleczka wywiercone, żeby z góry wyjąć bolca. Zawsze bolec